Gdzie się pani urodziła i kiedy?
Urodziłam się we Lwowie w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w listopadzie. Pierwsze lata dzieciństwa to są moje wspaniałe wspomnienia o Lwowie, moim ukochanym polskim Lwowie. Do dzisiaj moje korzenie tam zostały, mimo że ja wyjechałam w czterdziestym, tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, to moje korzenie zostały tam. Z lat, tych wczesnych lat dziecinnych pamiętam Park Stryjski, gdzie się chodziło na spacery, gdzie był przepiękny, położony tak na wzgórzach, na wzgórza Wysokiego Zamku, też piękne spacery. Bo Lwów był położony troszeczkę tak górzysto, było dookoła parę takich ciekawych wzgórz, bardzo zazielenionych.
W jakiej rodzinie się pani urodziła? Kim była mama, tata?
Mama, mama była mamą, <laughs> po prostu była mamą i prowadziła dom, a tato był lekarzem.
To po nim ten zawód wybrany?
Nie, to taki jakiś bakcyl rodzinny, bo dziadek też był lekarzem i moja siostra była lekarzem. Tak już jakaś taka bakteria rodzinna w nas siedziała.